Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. Witamy w siódmym dniu wiosny. Mamy niedzielę. Z tego co pamiętam, to dzisiaj Louis ma urodziny. A że ma urodziny, to może damy mu złotego parsnipa. Co wy na to? Myślę, że się ucieszy. Myślę, że się ucieszy. E, ktoś mi pisał w komentarzu, czy chciałabym wiedzieć, co e, wy daliście w prezencie. Jak najbardziej wasze pomysły, to co daliście, bardzo chętnie. Ja tylko prosiłam, żebyście mi i nie spamowali z Wikipedii po prostu, co najlepiej jest dawać. A ci, co sami też mieli jakiś pomysł i tam próbowali coś dawać, najbardziej. Ciekawa jestem waszych pomysłów, co tam, bo no mi przychodzi na myśl na razie tylko jakieś właśnie e, dobrej jakości warzywa czy owoce. No bo nic innego tak nie wiem. I też dostałam komentarz, że najlepiej robić grządki trzy na trzy, tylko nie za bardzo wiem, o co chodzi, że, że wtedy wyrośnie mi coś, coś lepiej, coś... Nie za bardzo zrozumiałam ten komentarz, no bo nie wiem, no, no nie widzę na razie sensu robienia grządek trzy na trzy. <laughs> że, że niby czemu? To co to ma zmienić? Tak, proszę o wyjaśnienie dokładniejsze. <laughs> Dobra, wszystko podlane. Zobaczymy, co tutaj mamy za wiadomość od rana. Droga farmerko Lili. Chciałabym przeprosić za żartowanie z, z, z twojego dziadka, tego domku, gdzieś, kiedy się pierwszy raz poznaliśmy. A, to pewnie ta, ta, ta rudowłosa, Robin, tak? To jest naprawdę ładny mały domek, yy, ale będziesz potrzebowała trochę miejsca pewnego dnia, tak więc jestem w stanie pomóc. Jeśli dostarczysz mi materiały, w sensie surowe materiały, czy no, potem jakieś drewno, czy coś na tej zasadzie, kamienie i, i zapłacisz fee, czyli taką, no wiecie, no w sumie taką opłatę, mogłabym powiększyć twój dom. Następna strona. Pierwszy dodatek, można powiedzieć, takie powiększenie, które ona oferuje, to kuchnia. Będę w stanie wtedy gotować jakieś tam recepty, których się nauczyliśmy. Uuu. Tak, lokalny carpenter Robin. Kuchnia. Dobra, na razie pójdźmy jednak do tego. A, i jeszcze co mówiliście? Czekajcie, ja muszę wziąć... Czym mówiliście, żebym to uderzył? Nie tu. Zajrzyjmy do skrzynki w domku. Eee... No nie pamiętam, czy mówiliście, żebym uderzyła tym?
<laughs> Weźmiemy to od razu, pójdziemy do tego. To odłożymy. Dobra. To trzeba sprzedać parsnipka. Proszę bardzo. Ile mamy pieniążków? dziewięćset. A tutaj mówiliście, że są jakieś robaczki czasami. Tylko że już tych robaczków nie ma. Ja wiem, o których robaczkach mówiliście. Wiem, o których robaczkach mówiliście. Ja wiem, bo je tutaj właśnie widywałam. Tylko już teraz zdążyłam zapomnieć, czy mam je uderzyć, ale sobie przeczytam w komentarzach. Do następnego odcinka najwyżej. Może w następnym odcinku te robaczki się znowu pojawią. Właśnie wiem, że one tutaj były. Tam, w tamtym przejściu. Na drodze. Mam jakąś misję? O. Za, yy, tak, zabić osiem slajmów. Małych, zielonych, skaczących brzydalków. Dobra, gdzie jest Louis? Jego domek to jest... ten? Czekajcie, tak sobie wezmę. Tak. Dzień dobry, Louisie. Tak, wiem, że jesteś majorem. Dzień dobry. Jeszcze raz mogę z tobą pogadać. Jeszcze raz mogę z tobą pogadać. E, ważne jest to, żebyście rozmawiali z ludźmi, ponieważ stosunki wtedy trochę rosną. No, na razie, jak widać, niezbyt mamy tutaj... Nie znamy się zbytnio z nikim, ale dobra, damy mu... Proszę bardzo. Pamiętałeś o moich urodzinach. No, zobaczcie, jaki zadowolony. Bardzo mu się podoba. O. I nagle wzrosły dwa. Już wzrosły dwa? Przed chwilą nie było. No widzicie, wystarczy pamiętać o urodzinach i już dwa serca siup. Pogadać trochę i... Bardzo mu się podobał bardzo dobrej jakości parsnip. Ja, ja jestem jak najbardziej za tym, żeby dawać takie prezenty. Cześć, e, Alex? Tak. Cześć, Alex. Hej. O, o, jestem zajęty. No to spadaj. Już cię nie lubię. Jesteś niemiły. <laughs> Może fakt, że nie znamy go zbytnio, on nas nie zna, więc ludzie mają różne podejście do obcych osób. Jedni są mili i naiwni, inni są mili i nienaiwni, inni są niemili i tak dalej. Co tu mamy? O, o, o. Hmm, jakieś złotko. I z tym złotkiem może pójdźmy do muzeum od razu, no bo czemu by nie? Będziemy tacy dobrzy i podarujemy to złotko? A czemu by nie? Złotko? Proszę bardzo. A jeszcze żadna nagroda? Ile tego mamy dać? Dać jakąś nagrodę? A nie. A chyba nam dało już wcześniej te nasionka, nie? No dobra.
Co my tu mamy za... Aha, te osiem tych. Tu mamy dziesięć w ogóle. Zrobić ten piec. A do tego pieca był nam potrzebny ten koper. No dobra, no to... Za bardzo miejsca nie mamy przy sobie. Alex, myślę, kurde, mogłam ci dać prezent, ale czy ja wiem, czy ja cię lubię? Wolałabym sama, ale sama jest ciężko znaleźć. Zawsze tutaj on w jakichś dziwnych miejscach się kręci. Ojoj, cześć, taka pod drzewkiem siedzisz. Tak, pogoda jest interesująca. Ona jest taka cicha, spokojna. Sam lubi często na plażę chodzić, ale... Właśnie, zobaczmy na plaży, czy nie ma nic ciekawego. Może jakieś znajdźki będą. Porzucane ryby. Cisza, spokój. Hmm. No i zastanawiam się to też, do czego to te posągi są. Ale ja to rozgryzę. Prędzej czy później to rozgryzę. Nikogo tu nie ma? Tu mamy ten... tego pana, co lubi łowić ryby. Willy, tak, Willy, tak. I tutaj mamy ten mostek chyba. O, coś tu słyszałam. Elliot? Tak miałeś na imię? Tak. O, i tu mam ten mostek, który możemy naprawić za trzysta drewienka. Jestem ciekawa, bo tu jest właśnie znajdźka. I tu jest znajdźka. trzysta drewna. Hmm. Ja myślę, że moglibyśmy to naprawić. Czemu by nie? Czemu by nie? Tak. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się naprawianiem pomostu. Tu nie jest znajdźka. Może tu spotkam robaki. Potrzebujemy... Potrzebujemy pieniążki, bo ja bym chciała sobie zrobić kurnik. No i tą kuchnię w końcu. Takie znajdźki chciałabym znaleźć. O, Robin. To Robin czy ta druga? Robin. Lia, o. <laughs> One zawsze mi się mylą. Obydwie są takie rude. O! Poczekajcie, najpierw zagadam z nią. Cześć. O, znowu się pomyliła, przepraszam. Dzień... <laughs> To jest to, o czym wam mówiłam, że kiedyś spotkałam tą karawanę z tym takim, nie wiem, świnią, czy, czy co to jest, hipopotam <laughs> jakiś. O kurczę. Dzień dobry. I ta pani sprzedaje jakieś dziwne rzeczy. Na przykład rybę, która jest bardzo rzadka do wyłowienia. Tak mi się wydaje. Tysiąc. Tu jakieś jedzonko, które daje dwieście energii za osiemset. Tutaj karotkę, którą w sumie możemy znaleźć. Lody.
Ser. Ser, okej. Nasionka na ten, na wisienki. To jakiś, nie wiem, sos. Yy, o, sałatka. To mamy tutaj hardwood fence. To naj, najtwardszy rodzaj płotu, jaki może być. Super. Co to jest? To chyba jakiś obraz. Wow. I rzadkie nasiona. Po prostu rzadkie nasiona. Obojętnie jaki sezon, żeby wyrosły. Ale aż tysiąc kosztują. No i kurczę, nic nie możemy kupić. W sumie nie będę marnowała. Ale fajnie, że tutaj taki... Ciekawe, co ile tutaj yy, przyjeżdża ten... Ta pani, bo to pani bodajże. Tak mi się kojarzy to z takim cygańskim yy, wagonikiem. Taki, wiecie, tam ozdobiony, kolorowy. Siup. No nic, robaczków nie ma. To dobrze w sumie, bo muszę sobie przypomnieć, czym ja miałam uderzyć, żeby one wypadły. Tam coś miało mi wypaść, jak te robaczki uderzę. Tutaj chyba będą rosły nowe te. I dobra, yy, trzysta drewna. Czy mamy te trzysta drewna? A, nie obejrzeliśmy telewizji. Pogoda. The Queen of Sauce. W tym tygodniu nauczymy się stir fry. Coś zielonego na talerzyku. Olej sezamowy. Trochę czosnku. Głęboki wdech. Dobra, nauczyliśmy się, jak przyrządzać stir fry. Nie wiem, co to jest za potrawa, ale dowiemy się, jak sobie zbudujemy kuchnię. Tylko że wiecie, to chyba trochę zajmie, bo... O, akurat mamy trzysta, równo trzysta. Ale beka. Dobra, to lecimy. Lecimy zbudować. Tylko ciekawe, czy po prostu mamy kliknąć na ten pomost, czy... Czy może Robin nam naprawi ten pomost? Nie wiem. Zobaczymy. Na razie idziemy rozbudować. Tego złotego ziemniaka chyba sprzedam, bo tutaj chyba nie będziemy potrzebować złotych ziemniaków. Cześć, Louise. Ja chciała zobaczyć jeszcze... O. Teraz dziesiątego Vincent ma urodziny. Kurczę, no dałabym mu jakąś zabawkę. A to już mamy, dobre, te osiem slime'ów. Tylko ile mamy na to czasu? Bo to są czasówki, dwa dni.
No to jak nie zapomnę, to w następnym odcinku pójdziemy y, powalczyć z tym, ze slajmami. Babcia, z którą można pogadać. No właśnie, nie lubi nas. Myślę, że trzeba by zacząć dawać im prezenty. Tylko ja bym chciała dawać prezenty takim, nie wiem, na przykład Wizardowi, o czarodziejowi, bo on tam ma taką skrytkę w domu, do której nikogo nie wpuszcza poza swoimi przyjaciółmi i tak chciałam się dowiedzieć, co tam jest schowanego. Co za dziwny dźwięk. No i dobra, no ja bym chciała to naprawić. <gasps> Tak. Jeszcze tego nie robiłam. Jestem ciekawa. Tada! Dobra, to zbieramy. Jedna znajdźka. Druga znajdźka. Takie fajne, takie jakby, nie wiem, stawiki małe. Tu nic nie ma, ale tu jest zawsze więcej trochę przestrzeni do łowienia. A tu mamy jakiś pomost, na którym nic nie ma, ale można łowić ryby. No spoko. Myślę, że tutaj też się będą respiły jakieś fajne. Właśnie, tu koral, a tu jakieś żyjątko. No i fajnie. trzysta drewna poszło na taką kładkę małą, ale <clears throat> no cóż. Wszystko kosztuje. trzysta drewna to normalnie cały pomost by można zbudować. Nie ma robaczków. O, jest i Sam. Cześć, Sam. Damy mu złotego ziemniaka? Proszę bardzo. Ale jego mina nam powiedziała właśnie, że <clears throat> nie jest on zbytnio zadowolony. To jest e, interesujące. Sam, nie podobał ci się ziemniak? No wiesz ty co? Taki dobry ziemniak, kurde, tyle bym pewnie kasy z niego miała. Idź ty. Normalnie. Zawiodłam się. Sam nie będzie naszym przyszłym mężem. Bo, bo jest wybredny. Nie lubi ziemniaków. Ziemniaki są zarąbiste. Kto nie lubi ziemniaków? <laughs> Może doktorka. Właśnie. Powiedzcie mi w komentarzach. No bo inaczej nie da rady, jak wiadomo. Chyba że na fanpage'u, o. Po prostu powiedzcie mi, kogo mam sobie, <laughs> że tak powiem, wyznaczyć na przyszłego małżonka. Bo w tej grze można mieć małżonka, można mieć dzieci. Yy, więc dajcie znać, kogo byście widzieli. Kurczę, same srebrne, fajnie, sprzedamy, będziemy mieli kasę. Kogo byście widzieli w roli małżonka. Tylko że to wiecie, daleka przyszłość na razie. Więc e, tylko tak powoli, powoli zaczniemy po prostu dawać prezenty, budować, wiecie, po prostu jakąś lepszą znajomość z tą osobą. E, tutaj, patrzcie, macie do wyboru takich jak właśnie Sam, Alex. No, kobiety odpadają raczej. <laughs> E, Elliot. E, Harvey, to jest ten lekarz.
Sebastian to jest ten taki komputerowiec, taki e, trochę chyba emo on jest. No i w sumie tyle. Reszta tam ma jakichś małżonków i tak dalej. To mamy tyle sing singli, singlów. Pan bezdomny to chyba nie chce się wiązać. Dobra, wchodzimy do kopalni jeszcze, ponieważ chciałabym zabić te slimy. Idziemy na piąty poziom. I, i, i co my tu mamy? Właśnie, ametyst. Jeszcze to bym chciała poniszczyć, bo musimy do, dozbierać te dwadzieścia pięć, tak? To mieliśmy? Żeby ten piec zbudować. To też się przyda. E, czy tu nie ma slime'ów? Halo? O, zejście na dół, świetnie. Przyda się. Tylko jeszcze idę zobaczyć, czy jakieś potworki. O, są. To może nie w następnym, a w tym odcinku uda nam się zabić. W sumie jest już ósma. Właśnie ostatnio sobie specjalnie przetestowałam. Aha, nie mamy miejsca na to. No dobra, te żelki nam nie są potrzebne. Przetestowałam sobie, co się stanie, jak to chyba do drugiej w nocy można maksymalnie chodzić. Już jak minie druga w nocy, to jest koniec. Mdlejemy, gdziekolwiek byśmy nie byli. Czekaj, slime. To jest drugi, tak? Aj, musiałeś nas... Spadaj, spadaj, spadaj! To na to też nie mamy miejsca, no kurde. Wyrzucimy te kamyki, to też. Ja bym chciała to. Hop. Tak trochę nieprzygotowana tutaj przyszłam, bo <laughs> totalnie bez miejsca w ekwipunku, no ale nie szkodzi. Dawaj to. Dawaj to. Ty, robak, też nie możesz zginąć. O, bardzo dobrze, że zginąłeś. Dziękuję za przejście. Właśnie przejście możemy znaleźć poprzez kopanie rudy jakiejś tutaj, albo właśnie zabijając potworki. One też nam losowo otwierają przejścia. Ile zabiliśmy slime'ów? Dwa, nie? No i tu nie przejdziemy świetnie. Kurde, no. Nie lubię takich tych dużych kamieni. Przejście musimy tu znaleźć w tym... O, węgiel. Węgiel jest, kurde, rzadki. Ale nie mam co wyrzucić. O, jest przejście. Inventory full. Która jest dziesiąta, kurde. Chodź tu. Slime. Chyba specjalnie ta gra nam to robi. Mamy kopra. No patrzcie, no nie ma tych kurde zielonych glutków.
Ani przejścia, ha? <gasps> Co to było? A, koper. A jakiś tak inaczej wygląda. Aha, bo było od razu z tym. Jajkiem, że tak powiem. O, dobra, jest przejście. <clears throat> O, dwa glutki. Cześć, glutku. To będą cztery. Hej, spadajcie. Dwa na raz. Dwa na jednego to banda łysego. Czy jakoś tak to było. <laughs> Siach. Siach. Ach. Zaszarżował. To się robi ciemniej trochę. Poza tym jest późno, więc słońce już nie dociera. W dzień też jest trochę inna, inaczej tutaj ze światłem w tej kopalni niż w nocy. A że jest jedenasta w nocy, dobra, jeszcze zgarnę tylko to. W sumie dziesiąty poziom. To już zejdziemy, odblokujemy sobie windę. O! Cóż to, cóż to? Tadam! Tylko teraz nie mamy za co tego zrobić, więc chyba zostawimy to na razie tutaj. No, zostawimy na razie tutaj, bo to są buty. Chyba że mogłam zrobić coś takiego. Nie, nie mogę tu włożyć, więc na razie nie biorę prezentu. Odblokowaliśmy windę, więc wychodzimy z kopalni. Wychodzimy szybko. Biegniemy do domku. Jeszcze tylko... Aj! To jest tak ciemno, że ja nie widzę, gdzie iść. Tędy chyba. Jeszcze tylko wrzucimy to, to... Czy my to podarowaliśmy już? Nie wiem. <clears throat> A to? Też nie wiem. Na razie tego nie będę wrzucała, bo może do muzeum to podarujemy. Chciałabym y, uzyskać taką pełną kolekcję. Kurde, no nie mogę podnieść. Po co ja brałam to wszystko? Chciałam robaki bić. <laughs> Dobra, mamy godzinę. Szybko, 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 szybko. O, i nawet energia nam się też zaczęła kończyć. To nawet wszystko wyszło fajnie w czasie. To wyrzucę. Robaki? Też robaków dalej nie ma. Nawet nocą nie wyszły. Chyba że z samego ranka wychodzą. Zobaczymy. Chyba że po deszczu. O. Tak realistycznie trochę by to było. To idzie nara, to idzie nara, to idzie nara. To idzie tu. Hops. A my idziemy spać. O. No i zarobiliśmy sobie trzysta osiemdziesiąt sześć pieniążków. Tutaj możemy sobie zobaczyć za co. O. W sumie to było najdroższe chyba, chociaż nie, to było najdroższe, sto sześćdziesiąt za jedną sztukę. Hmm. W sumie to było najtańsze. No to ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Kolejny dzień, tak. Ten kogut tak pieje, że masakra. Kasa rośnie, rośnie. No. Także w tym odcinku myślę, że pójdziemy sobie slimy zabić, czy w tym w następnym, w sensie w tym dniu, w poniedziałek. Pójdziemy sobie zabić slimy i, i zobaczyć, czy oddaliśmy to do muzeum.
Także mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i do następnego.